Od 18 lat Star Drive odbywa się co roku w różnych częściach naszego kraju. Po m.in. Łodzi, Gdańsku, Krynicy Zdroju czy Lublinie piękne modele wiekowych samochodów spod znaku trójramiennej gwiazdy zawitały do Jeleniej Góry. Organizatorem tego wydarzenia jest Klub Zabytkowych Mercedesów Polska.
Mamy zlot Star Drive, zlot zabytkowych Mercedesów, ponad 80 Mercedesów tutaj na rynku w Jeleniej Górze, na Placu Ratuszowym pojawi się, już właśnie wjeżdżają. Ja myślę, że to jest i duże wydarzenie dla samych rajdowiczów, ale przede wszystkim też dla mieszkańców i sympatyków motoryzacji.
W tym roku było wyjątkowo dużo zgłoszeń, bo było ponad 120 załóg zgłoszonych. Mieliśmy tylko 80 miejsc. Już przy końcówce musieliśmy rozszerzać plac ratuszowy, żeby zmieścić chociaż klubowiczy, którzy byli też bardzo licznie zgłoszeni. Myślę, że obecność ambasadorów Mercedesa Wróbla, Mai Włoszczowskiej i Mateusza Damięckiego też przyciągała te osoby, jak i też to, że to Karkonosze.
Do Jeleniej Góry i okolic na trzydniową imprezę przyjechały motoryzacyjne cacka z Polski, Niemiec, Czech, Słowacji, Szwecji oraz Litwy. Pierwszego dnia zlotu rozegrany został rajd śladami Doliny Pałaców i Ogrodów, a zmagania zakończyła biesiada w Zakątku Lapońskim w Osadzie Śnieżka. Jednak to, co najciekawsze, miało miejsce w stolicy Karkonoszy. W sobotę na Jeleniogórskim Placu Ratuszowym odbyła się prezentacja prawie wszystkich uczestniczących w zlocie modeli. Była to doskonała okazja do zobaczenia bardzo dobrze odrestaurowanych bądź zachowanych w oryginalnym stanie Mercedesów, a także porozmawiania o nich z ich właścicielami.
190 SL z 61 roku. Wyprodukowano tych samochodów 25 tysięcy, głównie na rynek amerykański, gdyż było tam zapotrzebowanie na tego typu samochody, bo wcześniej sprowadzili Gullwinga, czyli 300 SL, tylko że ten samochód był bardzo drogi i dealer amerykański powiedział, żeby po prostu coś wyprodukowano podobnego do Gullwinga, ale dużo tańszego, nie? No i ten samochód zawojował rynek amerykański. Z tych 25 tysięcy chyba większość poszła do Stanów Zjednoczonych.
Skrzydlak W211, silnik benzynowy 2.2 na dwóch gaźnikach Solex. No, skrzynia biegów manualna. I co jeszcze? No, moc 87 koni mechanicznych.
Ci, którzy odwiedzili Star Drive na Placu Ratuszowym, nie żałowali.
Bo są stare, eleganckie, są i unikatowe i przede wszystkim są takie, które jest parę sztuk tylko na cały świat, więc są super.
Zlot Mercedesów bardzo mi się podoba. Jest to ciekawa atrakcja.